W dzisiejszym odcinku razem z Natalią po raz kolejny nagrywamy film z tymi oto legendarnymi słoikami XXL, do których za chwilę wlejemy parę ładnych litrów napoju ekipy, bo jak widzicie po ostatnim filmie, w którym je testowaliśmy, <laughs> trochę nam ich zostało.
Hej.
I osoba, która jako pierwsza wypije cały swój słoik z tym właśnie napojem, po prostu wygrywa. Ale żeby nie było tak łatwo, to na dzisiejszy odcinek mam przygotowane różne narzędzia, takie jak łyżeczka, łyżka. O, to jest ciekawe, bo to jest na przykład łyżka z dziurą, butelka dla dziecka, słomki, różne spraye i w ogóle, które no dość mocno będą nam przeszkadzały. Przeszkadzać będzie nam też koło fortuny, którym będziemy na zmianę kręcili co 15 minut i na którym poza tymi różnymi narzędziami, które wam pokazałem, mamy też ułatwienia albo utrudnienia. W dzisiejszym odcinku jest o co walczyć, bo osoba, która wygra, czyli jako pierwsza opróżni swój słoik, wygrywa nowiutkiego iPhone'a 13 Pro. Nagrywamy to w czwartek i od jutra, czyli od piątku, iPhony mają być już w sklepach, więc jutro z samego rana wstaniemy i kupimy albo mi, albo Natalii nowy telefon. Ale zanim okaże się, kto wygra nowego iPhone'a, to standardowo zapytajmy naszego starego przyjaciela, ile lajków widzowie powinni zostawić pod tym filmem.
Za to, że powiedziałeś o mnie tak ładnie i nazwałeś mnie swoim przyjacielem, niech zostawią tutaj 30 000 łapek w górę.
Dobrze nie słyszał starym przyjacielem. Ale jak słyszeliście, zostawcie pod tym filmem 30 tysięcy łapek w górę i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, klikając w ten oto czerwony magiczny przycisk na dole, no bo lecimy po 1,5 miliona subów. A nie, czekajcie, przecież już ostatnio wbiliśmy. Wielkie dzięki za to, że jest was tutaj aż tyle, ale na tym się nie zatrzymujemy, lecimy po 2 miliony, więc jeśli jesteście nowi, to koniecznie subskrybujcie, bo może uda się wbić szybciej te 2 miliony niż Gimper. No dobra, jak widzicie, mam przygotowane dwa słoiki XXL i Natalia, musimy teraz jakoś podzielić się tymi napojami.
Cytrynowy.
Ja też chcę cytrynowy.
Nie.
Nie, ja chcę cytrynowy.
Ale mi pasuje do sweterka, o.
A mi do zielonej koszulki pasuje i co? Generalnie problem jest taki, że ten napój cytrynowy jest i dla mnie, dla Natalii lepszy, więc po raz kolejny z nie przychodzi koło fortuny. Natalia, kręć, zobaczymy, losujemy smak dla ciebie.
Proszę, oby była cytryna.
Ja proszę, aby była cytryna, tak, tak, tak. Truskawka, czyli masz truskawkę. Więc Natalia, bierz 12 puszek, bo do środka wlewamy 12 puszek, czyli łącznie 3 litry.
To będzie ciężka walka o tego iPhone'a.
No, ale to będzie zacięta walka. No dobra, napój jak widzicie przygotowane. Spójrzcie tylko, jak to wygląda. My mamy to wypić, Natalia? No dobra, jak widzicie, słoiki przygotowane. Zaznaczyliśmy tutaj kreskami, gdzie... Oj, u ciebie, Natalia, trochę krzywo zaznaczyłem, ale gdzie zaczynamy. Zwróćcie uwagę, że mamy dosłownie identyczną ilość tego napoju. Ale zanim zaczniemy to pić, to musimy jeszcze wybrać początkowe narzędzie. No tak, żeby wiecie, od początku nie było za łatwo. A wybierzemy to na ślepo. Natalia, jak widzicie, ma już opaskę. Ja teraz tutaj poprzestawiam, pomieszamy sobie troszeczkę. Dobra, Natalia, i teraz uwaga, pierwsze co dotkniesz jest twoje, także dawaj. O, lewą, lewą, nie tą, chociaż w sumie... Ej, to jest dobre, to jest utrudnienie dobre.
Okej, ja tutaj pięknie namieszałam i możesz już losować.
Już mogę? Ja ciebie znam i ty pewnie mi dałaś tutaj na początku najgorsze, więc ja zrobię sobie... O, jakoś tak.
Słomka?
Słomka!
Jest okej, jest chyba lepiej niż u ciebie. W takim razie nie ma co przedłużać, tylko czas start. 15 minut, bo za tyle kręcimy kołem fortuny. A póki co ja biorę szybko jakąś słomkę. O, Natalia już sobie <laughs> tutaj, jak widzicie, przelewa do tego pojemnika na spray. No i słuchajcie, lecimy, ale o nie, już widzę pewien problem, Natalia. Problem jest taki, że to jest, słuchajcie, gazowany. I wydaje mi się, Natalia, że ty masz łatwiej, bo ty sobie tym sprayem chyba jakoś, nie wiem, niwelujesz ten gaz, czy nie?
Ale to tak łaskocze, nie? To takie...
Łasko, łaskocze, okej. Ups, przepraszam.
Ej, zwolnij trochę. Ej!
Widzowie, patrzcie na to, zwróćcie uwagę, ile wypiłem, tylko muszę już chwilę odpocząć, bo to, że to jest gazowane, to jest mega utrudnienie, ale im dalej, tym powinno być łatwiej, bo, no wiecie, ten gaz będzie się trochę wygazowywał. Natalia, <laughs> jak się bawisz?
Mi jak na razie to bardziej chce się pić, bo wiesz, to jest takie słodkie, mi zostaje na ustach i chciałabym się napić wody.
Okej. Do losowania zostało jeszcze, jak widzicie, niecałe 8 minut, a póki co ewidentnie wygrywam, bo mam dużo łatwiejsze narzędzie i idę jeszcze z niego korzystać, dopóki mogę.
Dobra, u mnie pierwszy zbiornik za mną, czas na drugi, a Karol, patrzcie, co jest, jak on to szybko pije!
To ma 100 ml tylko, czaisz?
Czaję i czaję też to, że ty chyba wypiłeś już z 3 puszki.
Ta słomka jest, kurde, dosyć krótka i wiecie, niewygodnie się pije, no.
Szkoda. Szkoda, że nie wprowadziliśmy zasady, że nie można dotykać słoika.
Bardzo dobrze, nie prowadziliśmy tej zasady. Kurde, widzowie, mamy te eko papierowe słomki. Problem jest taki, że już mi strasznie nasiąkła. Ciężko się przez nią pije, więc muszę ją wymienić. Ale nie wiem, czy zdążę, bo zostało 21 sekund. Dobra, czekajcie, jeszcze szybko weźmy sobie nową i spróbuję jak najszybciej jeszcze coś z tego upić. Koniec, przerwa. No dobra, pierwsze 15 minut minęło i spójrzcie tylko na to. To jest mój słoik, to jest Natalii słoik. A no właśnie, ty jeszcze dolewaj tamto, bo tamtego nie skończyłaś. I właśnie, dobra, czekaj, kto teraz kręci kołem? Jak to robimy?
Może ty?
Dobra, no okej, ja mogę zakręcić. Dobra, w takim razie czas na pierwsze zakręcenie. Uwaga, losujemy i zobaczmy, co będzie. A będę miał pić łyżką z dziurą. To jest masakra. Ciekawe czy... Ale nie, jak szybko nałożę i wezmę do buzi, to powinno działać. Dobra, nieważne.
Mi się wydaje, że i tak ucieknie.
Będziemy próbować. No słuchajcie, odpaliłem z powrotem 15 minut. Za 15 minut Natalia będzie kręciła, a póki co Natalia, ty sobie przelewaj z powrotem, bo to jest tak, słuchajcie, że dopóki, wiecie, nie wylosujemy czegoś innego, to radzimy sobie ciągle z tym samym.
Ja właśnie w ogóle zapomniałam. Okej, kolejna pełna buteleczka przede mną, a teraz zobaczymy, jak Karol będzie sobie radził tą łyżką.
Uwaga! To w ogóle leci?
Leci.
Ale patrz, tylko do pewnego momentu, co jest?
Faktycznie trochę tego zostaje.
Czaisz? Jak mam jakiegoś fizyka w komentarzach, napiszcie, czemu tak się dzieje. Najgorsze, widzowie, jest to, że to się po prostu mega, wiecie, niewygodnie, o, tutaj wyławia. I zanim ja to zrobię, o, teraz wyleciało całe, to już praktycznie tego nie ma.
Za 7 minut kolejne losowanie, a tak w ogóle <laughs> spojrzałem, że u ciebie to tam się niewiele zmienia. W porównaniu ze mną, no to Natalia to wygląda tak jakbyś, nie wiem, napiła się trochę i poszła sobie.
U mnie kolejna buteleczka, ale idzie już zdecydowanie wolniej, bo już palce mnie bolą.
Dobra, słuchajcie, 2 sekundy do końca, jedna i stop, Natalia. Stop, stop, stop. Jeśli chodzi o porównanie, no to trochę ci to ubyło, Natalia. Muszę przyznać, że trochę ci ubyło. U mnie, no zdecydowanie więcej.
Prawie pół już nie masz.
Ej, bez kitu ty, albo nawet już połowa za mną. Dobra, Natalia, koło fortuny odpalone, gotowa?
Odpalone?
W takim razie kręcimy i uwaga, obyś musiała dolać sobie trochę napoju, a będziesz miała chochlę.
Piła chochlą, tak?
Więc nie ma co, odpalamy od razu 15 minut. O, Natalia, czas już ci leci, ja biorę chochlę i idę do łazienki.
Dawaj.
No dobra, masz, oddam ci, ale do łazienki serio idę.
Dobra, Karol jest w toalecie, więc ja wzięłam kamerę i piję tą dużą chochlą. A to tak ciężko się pije, bo to jest słodkie i gazowane.
Dobra, słuchajcie, wróciłem z łazienki i patrzcie na to. Nie, co tu się dzieje, Natalia, czekajcie. Jak widzicie, Natalia powoli mnie dogania. No ale nic, walczymy, słuchajcie, o porządną nagrodę, więc nie ma co się poddawać, tylko trzeba dalej, wiecie, wiosłować. Ale powiem wam, że o dziwo, jeszcze nie mam tego dosyć. No truskawka jest chyba trochę cięższa, nie tak do picia, wiesz, ciurkiem.
Już coraz gorzej idzie.
Czemu?
Ten zapach denerwuje, a może spróbuję sobie nos zatkać.
Natalia, czemu ty nie pijesz?
Bo ja odpoczywam od tego zapachu.
Jak od zapachu odpoczywasz?
No bo ten zapach mnie już irytuje, no.
Co jest grane? To ja widzowie chyba też sobie odpocznę, bo no machanie tym, tak szczerze, nie ma większego sensu. Nie wiem ile przez te ostatnie pół godziny wypiłem, ale no raczej nie za wiele. I poczekamy do kolejnego losowania i zobaczymy wtedy, jaka będzie różnica. Okej, jak widzicie, czas stop. Stop, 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 Natalia, cofaj z tym, cofaj, cofaj, cofaj. Jeśli chodzi o porównanie, to minimalnie jeszcze prowadzę, ale to naprawdę minimalnie. Dobra, to teraz jest na mnie i błagam, Bogu losu się, daj mi coś dobrego. A będzie to, uwaga, uwaga! Jak widzicie, dolej przeciwnikowi 250 ml. A to jest tylko jedna puszka. No nic, puszczamy stoper i kurde, najgorsze widzowie jest to, że ja dalej będę musiał używać tego. Ale w takim razie bierzemy, o, taką tu puszkę i w ogóle widzowie, jeśli zostanie nam jeszcze tamten karton, a jest myślę taka szansa, to pod koniec odcinka będziecie mogli go wygrać. Ale nie ma co, otwieramy, słuchajcie, kolejną puszkę. Natalia, uwaga, cyk, bo ja tutaj muszę pani wlać. Cyk, do ostatniej kropelki. Oblałaś się?
Mhm.
Super, super jesteś, Natalia. O, i proszę bardzo, widzicie, widzowie, zwiększyła się różnica. Nic nie robiąc, <laughs> troszeczkę sobie ułatwiłem.
Ale w sumie nie jest aż tak źle. Dużo wypijam w takim razie, widać teraz.
No jest. Wiecie co, widzowie, ja zmieniam taktykę. Ja sobie teraz trochę odpocznę do kolejnego losowania. Wtedy będzie losowała Natalia. Ty będziesz znowu losowała.
Tak, ja będę losowała.
Ja przegram to z tym.
Ale ja nie wiem, czy ja chcę losować, bo mi ta chochla odpowiada.
No mi też by odpowiadała, gdybym miał ją zamiast czegoś takiego. Ale nie, widzowie, to w takim razie muszę pić dalej, bo ja będę miał to jeszcze przez no prawie dwa losowania, więc nie, no nie mogę tracić czasu, słuchajcie.
No.
Zaznaczyłem sobie jeszcze mniej więcej drugą kreską, dokąd teraz mamy, żeby wiecie, widzieć, czy w ogóle to moje wiosłowanie cokolwiek daje. A co ty, Natalia, robisz?
Ja zagryzam smak, bo ja mam tak słodki smak już w buzi tego, tej truskawki, on mnie tak No bo ten smak mnie już irytuje, dlatego wolę.
Och, zagryzam smak. Oho, czyżby zaczynał się kryzys jakiś?
Zgadłeś?
Dobra, minęło trochę czasu, zostało 5,5 minuty i jak widzicie po kilku minutach, ej, picia tą łyżką, coś tam jak widzicie ubyło. Ty, Natalia, to by zaraz płatków zabraknie, jak tak dalej pójdzie, co ty robisz w ogóle z nimi?
No bo ja jem, piję chochlę, jem, piję chochlę i wtedy mnie tak nie drażni smak.
Okej, super pomysł, podziwiam.
Jest mi już niedobrze, nie?
O. Czyli jednak ta chochla wcale nie jest taka dobra. Okazuje się, że... Ty, no może ta łyżeczka jest lepsza, bo ja na pewno nie mogę powiedzieć, że mam tego dosyć, bo no piję tego tak mało, że dalej mi smakuje.
Ja obecnie robię sobie przerwę, bo już mam kryzys, a jak u ciebie?
Ja się czuję super.
Zostało 15 sekund.
Co? Wydaje mi się, że trochę jeszcze zdążyłem wypić.
No i koniec czasu.
Kurde, zmęczyłem się bardziej machaniem niż piciem, tak szczerze. No dobra, widzowie, czas na porównanie. Ile mi ubyło od tamtego czasu? Okej, no trochę ubyło, ale nie za wiele.
Nie, ale trochę jest progres.
Progres to jest u ciebie, Natalia, ja pierdzielę, no nie, ty już się powoli zbliżasz do końca, co jest grane? Błagam, obyś straciła chochlę, bo ona jest zbyt OP, ale uwaga!
Nie, ja mam mniej o wiele.
Ale ja mam lepszy smak! Kurde, widzowie, tak szczerze, nie wiem, czy się cieszyć, czy nie. Z jednej strony, jak widzicie, tu jest no sporo mniej, ale z drugiej strony, to w sumie nie, no mi się jeszcze nie przepiło, dobra, w sumie git chyba. Dobra, czas już leci, ale Natalia, zostawiaj chochlę. Co ty robisz?
Nie no, zamień się słoikiem.
No,
No nie przyrządem, chyba żartujesz.
co, git?
Pychotka, no. Pychotka jest, ale z miejscem coraz gorzej, ale zaraz coś tutaj podziałamy.
Ty, faktycznie ciężej wchodzi. On jest taki
No, on ma taki specyficzny zapach.
wkurzający jest taki, nie? Na dłuższą metę, jak masz go tyle, wiesz, obok siebie.
Zobaczysz po godzinie, jak będzie się zapach jego wkurzał. Mi ten lepiej o wiele wchodzi, ale już z miejscem coraz gorzej, nie?
Okej. Słuchajcie, tak piję sobie tą truskawkę i powiem wam, że no jest ciężej niż się spodziewałem, w sensie, jak wiecie, jak pijecie jedną, dwie puszki, to oba napoje są super, bardzo dobre, ale na dłuższą metę, jak pijecie słoik XXL, to w dużych ilościach ten cytrynowy, no wchodzi zdecydowanie lepiej.
Tyle.
No, została minuta 30 sekund i niestety Natalia, jak widzicie, mnie przegoniła, kurde, i to dość sporo, ale chyba już tak nie wchodzi dobrze jak na początku, co?
No, to też dość sporo miejsca zajęło w brzuchu, nie?
No to trochę w sumie tak. Zostało jeszcze pół minuty, więc ja po prostu posiedzę i pomodlę się, żeby w końcu trafiło mi się coś innego niż łyżka z dziurką. Ale uwaga, zobaczmy, czy trafi się w końcu coś innego.
Tak, przelej przeciwnikowi 500 ml, ale ja dalej będę pił tym samym, nie no.
Nie. Ja już nie chcę więcej.
Dobra, mamy 272, Natalia jeszcze, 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 jeszcze.
Próbuję do 300.
Dobra, mamy 304, więc uwaga, wlewamy to do środka i...
304. Pomarańczowy.
Ciekawy kolor, no się zrobił. Więc teraz dolewamy jeszcze 196 ml i będziemy mieli to zrobione.
No dobra, niech już będą te dwa więcej, no.
8. Tak? W takim razie przelewamy. Wiesz co, zostawię te 2 ml tutaj. Odpalamy minutnik i... Czekaj, czy mi się wydaje, <laughs> czy ja dalej mam to?
Znaczy mi się wydaje, że ja ciągle upijam jakieś 7 chochli i co chwilę mi dochodzi znowu.
Bez kitu, no. Jest Natalia, próba smaku miksu.
Ta truskawka to po prostu mnie pokochała. Ej, dobre.
Dobre?
No.
Ej, dobre. Takie nie tak ofensywne jak truskawka, ale spójrzcie tylko na to, widzowie, ja <laughs> nie wiem jakim cudem, mając coś takiego, jestem coraz bliżej wygranej.
No. A ja jestem coraz dalej, bo co chwilę mi przybywa i przybywa i przybywa.
Mam tego dosyć, naprawdę, mam tego dosyć, widzowie. Mamy jeszcze 5 minut do losowania. Ze słoików, jak widzicie, no sporo było, szczególnie tutaj u Natalii. Póki co jeszcze prowadzę, ale ktoś tu chyba ma jakiś delikatny kryzys. Co się dzieje?
Ja muszę chwileczkę odpocząć. W ciągu ostatnich 30 minut albo 40 wypijam chyba z 20 tych chochli. Już nie mogę.
Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja, słuchajcie, jeszcze mogę pić. Nie ma jakiejś wielkiej tragedii. No cytrynowy bardziej mi smakował napój niż ten, ale mi się po prostu nie chce machać tą łyżeczką, bo jakby nie widzę motywacji. To idzie, wiecie, tyle macham, a tego w ogóle praktycznie nie ubywa. No ale z drugiej strony, wiecie, z takich 100 machnięć to zawsze już będzie trochę mniej tego napoju. No i co? No i idę machać, no bo co mi pozostaje?
Prawie nic nie ubywa.
Dobra, dobra. Na pewno więcej niż u siebie, jak nic nie robisz. O.
<laughs>
Dobra, czas nam się zatrzymał. Natalia, uwaga. No wygrywam, dalej wygrywam, kurde, jest dobrze, widzowie. I teraz Natalia, ty losujesz, tak? Kołem, okej. W takim razie uwaga, zobaczmy, co będziesz miała. Obyś tylko mi nic nie dolewała. A będziesz miała pić łyżeczką.
I łyżeczką.
To jest właśnie, Natalia, łyżeczka dla ciebie.
Najmniejsza!
I nie wierzę, widzowie, w końcu pozbywasz się tego. Natalia, tak szczerze, totalnie nie wykorzystałaś potencjału tej chochli.
Ja nie wiem, jak ja to zanurkuję. Piłam z 20 tych chochli, tylko ciągle mi się dolewało.
No w każdym razie <laughs> życzę ci teraz powodzenia z piciem łyżeczką.
Jak ja teraz zanurkuję tym?
Dobra, czas poszedł i wiecie co, widzowie, ja teraz tryharduję. Robię 15 minut ciągłego machania. Zobaczymy, czy uda się to zakończyć, ale jak tak na to patrzę, to może być ciężko.
Ale szczerze mówiąc, jak się pije tą małą łyżeczką, to ten napój jest pyszny.
Serio?
A jak się pije dużą chochlą, to jest tego tak dużo, że już przestaje ci smakować.
A ty, no to może mieć sens.
Teraz mogę sobie pić. Ja muszę sobie rękaw podwinąć, bo ja aż wkładam całą rękę.
Ja nie mam czasu. A, i nie mam rękawów.
Przecież ty masz krótki rękaw.
Dobra, widzowie, zostały 4 minuty 17 sekund. Natalia była znowu w łazience, ale o, właśnie wraca.
Raz.
No i coraz bliżej końca.
A, chcesz pokazać?
I Natalia, tak, i Natalia, i ja, jak widzicie, jesteśmy coraz bliżej. Ale kurde, no jeszcze trochę. I powiem wam, że już nawet się przyzwyczaiłem do tej łyżeczki. Już mi jakoś tak nie przeszkadza, bo nie wiem, chyba jedyny sposób, żebyśmy się polubili, to po prostu <laughs> siebie zaakceptować. Teoretycznie za trochę ponad 3 minuty kolejne moje losowanie, ale no znając życie, pewnie będę musiał <laughs> sobie dolać.
Dolać mi.
Ale nie ma co gdybać, za chwilę zobaczymy, co tam koło fortuny wlosuje, a póki co wracam do mojego super narzędzia.
Zostało 10 sekund, a Karol dalej macha. Myślę, że jeszcze coś tam wymacha.
Ja się wymacham, oczywiście.
Koniec czasu!
No dobra, widzowie, zwróćcie uwagę, za wiele się tutaj nie zmieniło, jest no podobna różnica, ale kurde, jesteśmy już na wysokości tego kranu, to jest naprawdę bardzo niewiele, patrząc na to, ile było na początku. A dobra, nie ma co, czas na kolejne losowanie, mam nadzieję, że w końcu się tego pozbędę, ale nie ma co, losujemy i uwaga, chwila prawdy. Tak, tak!
Nie.
Wiesz, że ja to wygrywam teraz?
Nie, ja wiem, że ty pijesz, ale...
Ja to wygrywam teraz, widzowie!
Nie, ty się...
Dobra, czas start odpalany.
Nie, Karol, nie, stop, poczekaj, poczekaj, spokojnie. Ty się tak przywiązałeś do tej łyżeczki, że ty nie możesz jej zostawić.
Nie. Czas leci, uwaga, zostawiam ją.
Nie, nie możesz jej zostawić, no.
Widzowie, wasze zdrówko.
Chyba żartujesz, że tak będziesz pił. Nie no, ty sobie chyba jaja robisz.
Mogę pić dowolnie przecież. <laughs> Jest ciężko, nie wiem, czy dam radę to wypić. Dobra, słuchajcie, jestem coraz bliżej wyzerowania, ale im dalej, tym ciężej. O, ale patrzcie, Natalia się nie poddaje, walczy, tylko... Kurde, Natalia, bałem się, że wiesz co, <laughs> może być chyba delikatnie za późno.
Nie.
Nie, okej. Ja sobie jednak, widzowie, przeleję do szklanki, bo wtedy tak psychicznie, wiecie, jest lepiej, jak widzicie, że ubywa dużo. A spokojnie wypijmy sobie. Czemu nie mam cytryny?
Truskawka jest super w takich ilościach, nie?
Ty, Natalia, szczerze, ja nie wiem, czy ja dam radę to wypić. Zostało 8 minut 40 sekund tylko. W słoiku jeszcze jest, jak widzicie, tyle, no nie, no widzowie, no nie, nie ma opcji, musimy to wypić. Natalia, trzymaj aparat, bo kończymy to.
Ja mam chyba trochę więcej. Taki czarno-biały ekran i smutna muzyczka i mój iPhone uciekający. Takie łyczki. Koniec.
Mamy to, let's go.
Gratulacja!
Idę do łazienki, czekajcie. Dobra, wróciłem, słuchajcie, z łazienki, trochę ochlapany, ale jeszcze tego filmu nie kończymy, bo po pierwsze musimy pojechać po iPhone'a, więc
Trzymajcie kciuki, żeby w ogóle był.
no właśnie, pojedziemy jutro rano, ale dla was to będzie za moment, ale zanim to jak widzicie, zostało nam jeszcze <laughs> trochę tych napojów i żeby się nie zmarnowały, rozdamy taki oto karton wam, co prawda truskawkowy, bo cytrynowy już rozdaliśmy.
Taki, taki.
A jeśli chcecie go wygrać, dokładnie o ten karton, który Natalia trzyma w rękach,
Więc mów szybciej, bo nie jest zbyt lekki.
A dobra, to wpadajcie do mojego Instagrama, tam jest już nowe zdjęcie, więc musicie zaobserwować profil, polajkować te nowsze zdjęcie i wtedy z osób, które zostawią lajka, po prostu wybierzemy kogoś, komu to wyślemy.
A teraz idziemy spać i widzimy się rano.
Tak jest.
No dobra, witamy was kolejnego dnia. Mamy godzinę, jak widzicie, 8:17. O 9:00 otwieram sklepy, mamy kawałek drogi, więc jedziemy. No tak, żeby nikt przed nami go nie wykupił. No słuchajcie, podjechaliśmy, zamykamy furę i trzymajcie kciuki, żeby się udało. Jezu, widzowie, jak się zestresowałem. Tutaj był iSpot, podchodzimy, a tu, że zmieniają lokalizację salonu.
Od lipca, dawno tu nie byliśmy.
A, na pierwszym piętrze, dobra, idziemy szukać. Aha, tam są jacyś ludzie, jest kolejka, więc to chyba tu. Ja pierdzielę, słuchajcie, nie udało się, tam wpuszczają ludzi, ale...
Nie ma ani 512, ani 256, nic.
Tak, zapytali, wiecie, jaki potrzebujemy, żeby nie czekać niepotrzebnie do 9 i no okazało się, że ani 256, ani 512 czarnego nie ma, bo ja chcę czarny.
Tak jest. W ogóle co za zaskoczenie, zawsze jaja z tym iPhone'em, nie?
Masakra. Pojedziemy jeszcze do jednego iSpota, do Riviery w Gdyni, ale czuję, że no właśnie, że nie ma co liczyć i że...
Też nie ma co liczyć. Pan w ogóle mówił, że ludzie przed 8 byli i wpisywali się już na listę w ogóle.
Bez kitu. No.
A i tak nie mieli nawet takich.
Bez kitu. No nic, najwyżej, słuchajcie, będziemy czekali. Tego iPhone'a i tak kupię. Jak nie dzisiaj, to kiedy indziej, ale jeszcze próbujemy. Patrzcie, ile tu jest ludzi. Ja pierdzielę. Tu jest od 10. Patrzcie, widzowie, jak to wygląda. Przed nami jest jakieś 12 osób. Jest masakra, Natalia. Ale nic, czekamy, spróbujemy, ale nie sądzę, że się uda. Aha, widzowie, uwaga, chwila prawdy.
Dowiemy się, że nie ma żadnych pro.
Dzień dobry. Czy szary 313 Pro, ten ciemny, jaki... Tak, jest jakikolwiek? Dobra, kurde. Nie wiadomo, kiedy będą, 256 albo 512.
Bardzo możliwe, że pod wieczór by była jakaś dostawa, ale to jest takie plus minus.
Okej. No i niestety, widzowie, próbowaliśmy w ogóle, patrzcie, jaka jest kolejka, to jest insane, ale była tylko wersja 128 gigabajtów, trochę za mało, ja mam teraz 256, chciałem też taką samą, no ale niestety nie ma, będą dzwonili, jak będzie.
Tu chociaż coś mieli w ogóle.
Okej, słuchajcie, jesteśmy już w domu, niestety no nie udało się go kupić, ale mój tata jest dzisiaj w Warszawie, napisałem do niego, żeby spróbował znaleźć mi w Warszawie, może się uda, jeśli się nie uda, to zamówię i po prostu po weekendzie odbierzemy. No ale będę informował was już na Instagramie, bo nie chcę tego filmu przyciągać, żeby wiecie, no móc go opublikować, także strzelcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Natalia, chodź się pożegnać. Gratulacje wymuszone.
Ale też będę miała nowego iPhone'a, gratulacje.
No właśnie, będzie miała Natalia mojego, jak tylko uda mi się kupić tego, więc wpadajcie na Instagrama.
Czyli nie wiadomo kiedy.
No, dam wam o wszystkim znać, a póki co trzymajcie się, nara!
Pa!